Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Proszę Państwa, dzisiaj w ramach cyklu Biznes w czasie epidemii opisujemy dla Państwa kolejne postępowanie restrukturyzacyjne. Dotychczas opisaliśmy postępowanie restrukturyzacyjne, które nazywa się postępowaniem o zatwierdzenie układu. Również opisaliśmy dla Państwa przyspieszone postępowanie układowe, a dziś opiszemy dla Państwa właściwe postępowanie układowe. Czego dotyczy, dla kogo to może być zastosowane? Przejdźmy do szczegółów. Postępowanie układowe może być wykorzystane przez przedsiębiorców, którzy są zagrożeni niewypłacalnością albo są już przedsiębiorcami niewypłacalnymi. Ta niewypłacalność jednak nie może być głęboka, bo wtedy trzeba by było zastosować bardziej radykalne postępowanie restrukturyzacyjne, o którym powiemy w następnym vlogu. Proszę Państwa, jak tutaj wygląda to postępowanie? Mianowicie przedsiębiorca w postępowaniu układowym nadal zarządza swoją działalnością, natomiast jego działania są ograniczone. Po pierwsze przez decyzję sądu, po drugie przez wierzycieli i na końcu oczywiście przez nadzorcę sądowego. Czyli przedsiębiorca może podejmować czynności zwykłego zarządu, natomiast w czynnościach, które przekraczają zwykły zarząd, musi uzyskać zgodę nadzorcy sądowego. Jakie są korzyści wynikające z wszczęcia takiego postępowania? Po pierwsze, wstrzymana zostaje egzekucja administracyjna, czyli ta podatkowa w szczególności. Po drugie, zostaje wstrzymana egzekucja cywilna oraz egzekucja z nieruchomości oraz z ruchomości jest wstrzymana na pierwsze 3 miesiące tego postępowania układowego. Kto może skorzystać z takiego postępowania? No, z postępowania układowego mogą skorzystać przedsiębiorcy, którzy mają sporne wierzytelności ze swoimi wierzycielami i ta ilość tych spornych wierzytelności przekracza 15% wszystkich wierzytelności, które mogą być objęte układem. Proszę Państwa, tak naprawdę postępowania restrukturyzacyjne są stosowane po to, żeby biznesy przetrwały, żeby przedsiębiorstwa mogły dalej istnieć. I dlatego warto zastanowić się, czy kryzys aktualny wynikający z epidemii koronawirusa ma taki wpływ na Państwa działalność, że warto by było takie postępowanie restrukturyzacyjne wszcząć. Szołajski Legal Group wspiera przedsiębiorców w tym procesie, pomaga wybrać zarówno rodzaj postępowania restrukturyzacyjnego, jak i je bezpiecznie przeprowadzić. Zachęcam do słuchania naszego vloga. Mogą Państwo już na podstawie tych podstawowych informacji zdecydować, które z postępowań restrukturyzacyjnych byłoby dla Państwa. Bardzo dziękuję. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Do usłyszenia.